Cześć, witam ponownie w filmie na temat dodatku do DCS z Focke-Wulfem 190. W tym filmie przedstawię procedurę startu w symulatorze. Dwa słowa może o samym silniku. Mamy tutaj silnik BMW 801 D2. Jest to silnik, który były Foki wyposażone od wersji A3. I w przypadku konkretnie tego modelu w DCS-ie niestety wykastrowano go trochę, pozbawiono mianowicie MW50, mieszanki metanolu z wodą, która dodatkowo chwilowo była w stanie wzmocnić nam moc silnika. Historycznie jest to ok, ponieważ zbiornik na MW50 był równocześnie wykorzystywany w przypadku, kiedy nie było oczywiście tej mieszanki tam zapodanej, był wykorzystywany jako dodatkowy zbiornik paliwa, taki wewnętrzny, no i faktycznie w tej wersji pokuszono się o takie przedstawienie modelu, no trochę szkoda, no natomiast no mamy to, co mamy. Jeżeli chodzi też o start, sam start można przeprowadzić z baterii wewnętrznej. Przycisk do baterii znajduje się tutaj pod tą klapką w tym panelu na prawej burcie. Jest to pierwszy i pierwszym w momencie włączenia obwodu włączamy tym samym elektrykę, która czerpie nam prąd z baterii. Natomiast jako że jestem na lotnisku swoim, przeprowadzę to po prostu za pomocą wózka akumulatorowego z obsługi naziemnej. W tym celu muszę się pierwsze co skonsultować, tutaj poprosić naszą obsługę o podłączenie wózka.
Bodenstrom einschalten.
Verstanden. Bodenversorgung ist angeschaltet.
Też jak widzicie, mam tutaj włączone gadki niemieckie. To jest, słuchajcie, mod, ponieważ DCS no nie posiada takowego języka sam w sobie. Natomiast latanie na niemieckim sprzęcie drugowojennym z amerykańskimi dialogami, no to tak trochę jak mówię, jak picie piwa bezalkoholowego. Link do tego modu znajdziecie na dole w filmie. Dobra, mamy podłączony już akumulator zewnętrzny. Wciskam tym samym pierwszy tutaj przycisk tego bezpiecznika, aby uruchomić tą elektrykę płynącą z akumulatora zewnętrznego. I teraz tak, jeżeli chodzi o wszystkie te obwody, włączam tak, trzy pierwsze, Dwa zostawiam i lecę kolejno, oprócz ostatniego, który jest związany z baterią. Te, które zostawiłem, te dwa, to pierwszy odpowiada za światła nawigacyjne, co w przypadku działań wojennych no niekoniecznie byłoby dobrym pomysłem. Drugi odpowiada za oświetlenie kabiny. Dalej mamy tutaj system paliwowy, przy czym dwa ostatnie tak naprawdę odpowiadają za zbiornik zewnętrzny. Mogę mieć je włączone, nie przeszkodzi to na tym etapie. Otwieram tutaj ten panelik na prawej burcie i kolejno włączam wszystkie, tak samo tu obwody, oprócz ostatniego, który odpowiada tam za FUK 25. Uzbrojenie strzeleckie. OK. Muszę poprosić w tym momencie o zgodę na uruchomienie silnika. W tym celu kontaktuję się z kontrolą lotniska.
Esche 1, 1, erbitte Triebwerkstart.
Esche 1, 1, Sie haben Startfreigabe.
Dobra, mamy zgodę z informacją o kierunku i sile wiatru.
Wind 2, 2, 5 auf 4 Meter in der Sekunde.
I teraz tak, zbiornik paliwa mogę ustawić na ostatnią pozycję. Od razu, jak widzimy, ciśnienie nam tutaj skoczyło na odpowiedni poziom, dlatego tak naprawdę zastosowanie tej pompki nie jest już jakieś takie mega istotne. Czytałem wspomnienia, gdzie pilot mówił, że w życiu <laughs> ani razu nie skorzystał z tego, ale to też zależy trochę, w jakiej temperaturze on latał i na jakim teatrze. Ja średnio wciskam go 10 razy, tak żeby to było mniej więcej zgodne z rzeczywistością. Możemy maksymalnie do 15 takich ruchów wykonać, by nie przesadzić. Dobra, mamy zgodę na uruchomienie silnika. Odblokowuję przepustnicę. Włączam iskrowniki na poziom M1 plus 2. Dalej odsłaniam tutaj tą zasłonkę od startera. I teraz tak, starter wcisnę w dół, przytrzymam 10 sekund, potem go puszczam i prawym przyciskiem myszy ciągnę do góry, tak? Pilot tutaj w tym momencie odciągał do góry, równocześnie będzie już tam słychać mechanizm rozruchowy. Dobra, wcisnąłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Tam w tle już słychać, że nam zaczyna to pracować. Puszczam, odciągam do góry i wio. Silnik nam poszedł. Możemy w tym momencie Odłączyć zasilanie zewnętrzne. Przejdziemy już sobie na zasilanie z baterii.
Bodenstrom abschalten.
Więc włączam tutaj baterię, wyłączam zasilanie zewnętrzne.
Verstanden.
I sobie te już paneliki mogę zamknąć, one nam nie będą potrzebne.
Bodenversorgung ist abgeschaltet.
Dobra, klapy mogę ustawić sobie w pozycji do startu. No i teraz tak, jeżeli chodzi, słuchajcie, o sam start, no muszę silnik rozgrzać. Tutaj mamy temperaturę oleju, przy czym tak, do 25 stopni korzystamy z obrotów na poziomie około 1200. Poniżej, oprócz tej minimalnej wartości, tak jak mam teraz, no, grozi to uszkodzeniem samego silnika. Foki też tak naprawdę bardzo się przegrzewały, zwłaszcza te początkowe. Później w wersji A2, A3 wprowadzono takie klapki szczelinowe. Od wersji A4 wprowadzono nam już właśnie tą korbkę, którą sobie możemy tutaj otwierać. Wówczas to, co widać, klapki te szczelinowe mogliśmy sobie regulować. W przypadku wyższych temperatur, przypuśćmy, nie wiem, jeżeli sobie wybierzemy mapę Syrii w DCS-ie, ustawimy jakieś tam, nie wiem, 30 stopni, to faktycznie widać to na temperaturze, gdzie od razu nam ta temperatura będzie oscylowała w wysokości około 25-30 stopni już na dzień dobry. My w tym momencie musimy sobie wcisnąć hamulce, podnosimy obroty do 1200. O, teraz widać duże drgania. Trochę za mocno, mogę obniżyć. Ok, między 1000 w każdym bądź razie 100, a tam powiedzmy 600 obrotów. Samolot wchodzi w dosyć duże drgania i nie zapewnia po pierwsze to odpowiedniego chłodzenia dla silnika, ponieważ wentylator, który znajduje się za śmigłem, za wolno pracuje. Ponadto grozi to też mechanicznymi uszkodzeniami, więc przy postoju i nagrzewaniu powinniśmy używać obrotów na poziomie 1200-1250 i czekać do momentu, kiedy nam temperatura dojdzie do 25 stopni.
Ja w międzyczasie mogę sobie tu uruchomić system paliwowy. Paliwowy. Nie wiem, co z tym paliwowym, tlenowy oczywiście. W poprzednim filmie też powiedziałem paliwowy. Jak widzimy, pracuje nam. No i dobra, chwilę to będzie, słuchajcie, trwało, więc możemy poczekać, ja ten film przyspieszę. Ok, mamy już, słuchajcie, 25 stopni. Jeżeli chodzi o temperaturę oleju, mogę w tym momencie zwiększyć obroty do 1500, 1400, żeby jeszcze go podgrzać do 30 stopni. W tym czasie mogę jeszcze tutaj uruchomić sobie, odbezpieczyć uzbrojenie strzeleckie. Też w przypadku Foki na przykład sobie tym pokrętłem tutaj na górze zawsze trochę ściemniam ten celownik, ponieważ on za bardzo nie razi w oczy przy celowaniu. No i dochodzimy już do 30 stopni. W tym momencie będzie można rozpocząć kołowanie. Przepustnicę mogę cofnąć. No i to by było na tyle. W następnym filmie będzie kołowanie, sam start oraz lądowanie. Dzięki.